27 dzień naszego daily. Rozpoczynamy szukanie przeciwnika. Ja was, widzowie, witam bardzo serdecznie z tej strony Maciek i właśnie znalazłem nam oponenta. Gramy z FM-em! Gramy z FM-em, o kurcze. 2348 FM. Ale jaja. No to chyba szykuje się mocny odcinek. Pierwszy FM w naszej serii. Gramy przez gońca D3. Jeszcze tak potężny ranking. Uhuhuhu. A zagram sobie skoczka tędy. Bicie nie przechodzi, tu można grać tędy, jeśli się nie mylę. Na skoczka. Okej, jest tu taki ruszek, pamiętam. Teoretycznie można zrobić roszadę i oddać tutaj pionka, ale nie jest to chyba marzenie. Jak bicie raczej słabe. Mogę zagrać gońca tu, bicie i bicie. Teoretycznie mógłbym A3. Nie, skoczek bije tu. Roszada. Może mogłem tutaj coś lepiej zagrać. Na przykład hetman E2 mógł być łóżkiem lepszym. No, bicie raczej słabe. Roszada. Bicie, bicie, bicie. Jeśli wieża, wieża tutaj. Mam pionka mniej. Ciekawą pozycję do ataku potencjalnego na króla. Mocne centrum. Roszada. Bicie, bicie tu. Wieża B8. Goniec tu. Bicie. Skoczek bije. To jest słabe. Nie, chyba trzeba roszadę zrobić. Teraz oczywiście wisi figura, więc przeciwnik jest zmuszony wybić. Gramy wieża B8, zaraz zagramy tędy, może uda się zagrać jakoś tędy. Oczywiście teraz nie chcemy nigdy zagrać tędy, z uwagi na to, że następuje bicie. Chociaż to jest akurat ciekawe, bo w tym konkretnym wariancie po biciu następuje bicie, a po biciu następuje bicie. Następuje roszada, hetman wraca. No, to akurat ciekawe. To akurat ciekawe.
Nie, jest ciekawa pozycja, jest ciekawa pozycja. Okej, tędy. Idea, no atakujesz mi tu pionka. Mogę zaatakować ci hetmana. Hetman odejdzie na C. Trzeba by było nie stracić tej wieży. No, mogę zagrać tędy na pewno. Tak zagramy. Spodziewawszy się. No i dobrze, teraz tej wieży dobrze by było nie stracić, nie? Weź mi tu i tu. Mogę zagrać hetman tu i na to zagrać tu. Ale dostanę na przykład skoczka tu i... Wieża A, to dwa fianki mniej jednak są, nie? Hetman tu. Bicie, tu atakuje wieżę. No, chyba tak zagramy. Jest giga ciekawa pozycja. Okej. Tu mnie atakujesz, tak? To jest twoja idea. Okej. Tu mi chcesz zbić. Jak zagram tu skoczkiem, pewnie tak, tak i tak. Tu, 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 tu. Tu, tu, tu. Nie, jest ciekawe to będzie. Więc on zagra tu. Ja chcę zagrać taki ruch jak hetman G4 i oddawać potencjalnie jakość? Raczej nie. A to też warte rozważenia w tej pozycji. Dużo się tu dzieje, dynamika jest duża. Jest ciekawie. Okej, skoczek tu. Atakujesz mi tu pionka. Atakujesz mi tu pionka. Jak go obronię, to tak naprawdę go nie bronię. Jak zagram hetman G4, to ty go i tak bijesz. Wtedy już odchodzę. Teoretycznie mogę wrócić skoczkiem. Bo na bicie, bicie mamy parę gońców co najmniej. A na bicie, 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 bicie. W sumie nie wiem. Jak zagram hetman tu, to on bije tu, tak?
Chodzę jakoś gońcem atakując. Wisi pion, on go broni, to bije tutaj. No, hetman G4 mi się podoba. Goniec bije G4, na pewno jest jakimś ruchem, ale wtedy mam ruch C4. Więc skoczek bije C4. Aha, tylko to mnie nie atakuje, no chociaż nie, atakuje dwoma figurami skoczka, więc to jest groźne. Na to posunięcie automat po prostu idę tędy. Jak zagra tędy, no to tędy. Jakby mam figury broniące tutaj. Tym pionkiem się nie przejmuję, no zagram wieża D1. Rzecz jest ultra ciekawa, pewnie stoi obiektywnie gorzej. Może F4, F5 w przyszłości będzie jakimś rozwiązaniem, żeby otwierać pozycję króla oponenta. F4, F5, hetman bije na F5. Mamy maczugę podwójną. Wieża będzie atakowała razem z hetmanem punkt F7 i będzie atakowany również razem punkt H7. Długiej roszady przeciwnik nie zrobi, gdyż odgoniec odbiera pola. Dobra. Spodziewałem się tego posunięcia. Pytanie brzmi, czy nie mam tu jakiejś fajnej opcji. Na bicie, bicie tu, niestety przeciwnik ma tu. Więc chyba zagranie tutaj po prostu jest rozwiązaniem. Gdy przeciwnik zagra tu. Pytanie, czy teraz nie mam czegoś fajnego. A chyba po prostu skoczek tu. Skoczek odejdzie. Niechaj, wymienisz mojego fajnego gońca. No chyba muszę na to iść. Aha, bo na też to jest fajnie. Długa roszada! Ale mnie przechytrzył. Oj, to tego nie widziałem. Oj, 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 oj. A to super zagrał. Nie widziałem długiej roszady. W sensie coś tam mi śmigało pod oczkiem, ale trochę w nią nie wierzyłem, a teraz już jest problematyczne. No, zagram po prostu skoczkiem. Spróbujemy czegoś. Znaczy pionkiem, pionkiem, nie skoczkiem. Kurczę, tym gońcem mi tak dobrze tu odcinają, że ja nawet nie jestem w stanie... Jakbym się przestawił tu i tu, to by było znośnie, nie? Jakbym skoczka miał tu. Mógłbym go przestawić tu, tu, naciskać tutaj na przykład, zagrozić tym. To by jakieś opcje były.
Ale brakuje tego czasu, bo bicie, bicie. Aż może właśnie tak trzeba zagrać. Najgorsze, że nie bardzo możemy sobie pozwolić na po takich ruchach na bicie. No właśnie. Jak nie bicie, to co? Dostaniemy tutaj. A jak zbiję, to on mi gra tu. Ja zagram tu. No a to choć teoretycznie jeszcze na tę chwilę się to jakoś trzyma. Nie, nie trzyma się z uwagi na to. O kurczę. No, jak zagram tu, on zagra tu. Jak zagram tu, on zagra tu. Ja zagram tu. Bić nie mogę z uwagi na to. Więc chyba muszę tędy. Tu i tu. Ale pewnie mnie przeciwnik tam jakoś dojeżdża. Tymi pionami. Mhm. Dobrze, jeszcze... Aha, jak zagram tędy, to mi ty w ogóle tutaj tym pionem dojedziesz. Jak zagram tędy, no to tak na skoczek tak daleko od gry. No ale tędy próbujemy i na to zbijemy tędy. I podejdziemy pod jakieś związania samemu, ale trudno. Bicie tu, bicie tu. No i ciężary, więc nie bardzo możemy sobie na dodawanie widełek pozwolić. No jest ciężko, nie? Okej, ale przeciwnik się broni przed tymi widełkami. Moim zdaniem wcale niekoniecznie słusznie, no bo moim zdaniem nie musiał. Chyba chcę wymienić tego gońca. Ja że wolę ustawić skoczkiem tu blokadę. Nie, chcę wymienić gońca. Za wszelką cenę chcę tego gońca wymienić. Ten goniec jest za groźny. Jak się to pozbędziemy, to jakoś tu zaktywizujemy się, tu może jakaś kontra powstanie.
No pewnie odejdzie skoczkiem, ja wybiję, on wybije. Zagram hetmanem tu, zaatakuję tutaj, on wybije, wybije, wybije. Ale może coś tu się... Dobra, zbił skoczkiem, dobra. Okej, tu zbił po prostu. Bicie, bicie, skoczek tu. Tu, skoczek tu. Chyba trzeba bić. Już tu, tu i wiszą mi tu widły. I tu mi wisi problem, więc może niekoniecznie. A też wisi mi tu. Jak zagram tu, wydaje mi się nie głupie wcale. Ale już może zbicie, zbicie i zagranie tędy, ale cały czas mi się nie podobają te idee, że tutaj może się mocno króla tworzyć. Już to teoretycznie się powinno trzymać. Dobra, no. Spróbujmy tak. Mało czasu jest. Tu, no to tu. Jak zagra tu, jeszcze zagram tu, tu i my spróbujemy hetmana zdobyć. Teraz w ogóle to może być nieprzyjemne. No, zagrajmy taki ruszek śmieszny. Nie, bo wisi mi pionek, wisi mi pionek, wisi mi pionek, okej. Mogę zagrać tędy. Dobra. Zagramy wieża D, skoczek tu. Zagrozimy tutaj, albo coś tu poświęcimy, nie? O, na przykład teraz to jest fajny ruch, bo na to mamy już tu. Więc wisi tutaj. No, mało czasu, muszę się jak najszybciej. Mamy dwa pionki mniej, ale mam trochę aktywniejsze figury. Może coś tu jeszcze zadymimy. Kto wie. Skoczek nie ma dobrego odejścia, no bo wisi tu. To jest prosta rzecz. Hetman odchodzi. Tutaj już przeciwnik teoretycznie może wybić, więc być może taki ruszek wtedy najpierw. Żeby ten skoczek nadal nie miał jakiejś sensownej gry. Ja bym powiedział, że się zrobił potencjał na coś. Na co? Nie wiem. Ale może. No, zagram tędy. Atakuję tu pionka.
Tak, zagramy. Przeciwnik zbije. Zagram tu. On zagra tu. Ja zagram tu. Próbujesz wymienić hetmana. Ja bym wymienić hetmana nie chciał. Ja bym wymienić hetmana nie chciał, więc zagram sobie tędy. Chociaż... Tu zagramy bardziej chyba. Nie, on tu zagra. Mało czasu. Tak. On tu. On może też... Nie, hetmana bicie raczej nie, bo... Tu gra, że szach, tu. Tu wieżą mogę wjechać, tylko on ma tu posunięcie. Ja zagram tu i w sumie nie grożę niczym. Nawet nie grożę zabraniem skoczka. A spróbuję zagrać tędy. Aha. Tu. Atakuję hetmana. Zagra tutaj, ja wrócę. Jest 48 sekund, no nie dużo czasu. No ja zagram tędy. A i tu chyba podstawiłem. Bicie i bicie. Chyba, że jakoś bez skoczka, ale to... Że szach, bicie, bicie, wisi skoczek, a skoczka można bronić w jeden, nie wisi nic więcej. No tu powinien zagrać po prostu. Ja powinienem grać w tamtej pozycji tutaj. Aż to jeszcze nie takie oczywiste. Okej, tędy zagrałeś, dobra. Bicie. Nie, tu. Tu zagramy. Tu zbijamy chyba. Aha. Bicie. Wieża. A jeszcze niczym nie grozi. Kurczę.
Aha, mat mi wisi. Mat mi wisi. Kurczę. No niestety, no czas mi dojechał. A, tu nieważne już. Odwaliłem. No, mat w 1. Nie, może nie w 1, ale przegrywam na pewno. No. Szacha z odsłony. Kurczę. Dobra gierka była, ale coś nie wyszło niestety. No teraz szach z odsłony mnie na pewno pogrąża, więc jeszcze wieża bije H7, nie, czy H2. Na pewno tu przeciwnik wygrywa. Wydaje mi się, że po prostu skoczek tu, muszę i wracać tu. Zaraz jakaś wieża tędy i po ptakach. Okej, zagrał po prostu tędy. Tu. Bicie, bicie. Zagram tędy. Mamy 4 sekundy, to nie za dużo. Grożą widełki w jednym, ale to... A, tu. Atakuję wieżę i tu. 0,3 sekundy, trochę mało. Aj, aj, aj. Kurde! Na widelcu już był ten FM. No tak mi się wydaje, chociaż pewnie całą partię mam przegraną i pierdzielę głupoty, ale szkoda. Zabrakło czasu. Tu mi się wydaje, że nawet niekoniecznie przegrywam, chociaż pewnie przegrywam. Tu w ogóle mógł po prostu wymienić hetmany, ale whatever. No to już na pewno przegrywam, ale... Może... No ale zobaczmy przegląd. Zobaczmy sobie po prostu przegląd. 69 dokładności, to niepotężne. Miałem w którymś momencie wygraną totalnie. Ma dwóch dla białych. To dwóch, no. Co tam się wydarzyło? No zobaczmy. W którym momencie? Partia była okropna ogólnie. W moim wykonaniu. Tak, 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 tak. H4 gra, ciekawe. F5 słabe. Roszada, widzicie, tu. Tu czasu straciłem dużo na takie dywagacje. Goniec D2.
No nie wiem, jak zbiję na przykład tędy. Aha, to wtedy dwie lekkie. Bicie, bicie. Tu. Tu pewnie może nawet wieża na E1. Aha, olewamy. Nice. Ładny ruch. Dobra. W partii hetman E2. Nie policzyłem tego tak dobrze. Tu, skoczek tutaj słaby. Skoczek tu najlepszy. Tu trzeba było tak oddawać. Roszada długa. Tu ma przewagę zdecydowaną. Tu coś tak... Okej, skoczkiem to trzeba było. To tak nie pograł tego najidealniej moim zdaniem. Tu mi dał nadzieję na jakąś kontrę. Tu jeszcze marzyłem. Zagrałem tak. Tu skoczkiem tam. Tu jest mat dwóch. Jeju, wieża mi się... Dobra, 7 sekund miałem, no ale... Ja w ogóle nie wziąłem pod uwagę, że wieża wisi. To jest mat dwóch, bo tu, tu i tu. O kurczę, i byłby ranking równy 2200. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Ale nie widziałem tego na 7 sekundach. W ogóle o tym nie pomyślałem. Już w partii tylko myślałem o odbiciu tutaj. Wieża bije D1 to oczywiście plus 5 i przegrana, no ale... Już ma 3. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Oj, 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 że... No to byłoby 2200 równe. Byłoby ogranie FM-a 2350, a tak zostajemy z totalną przegraną. Szkoda. Drodzy widzowie, dziękuję wam za dzisiejszą partię. Zapraszam do subskrybowania kanału, zostawienia łapeczki w górę, napisania w komentarzu, że wy byście tą partię bez problemu wygrali z tym FM-em. No i co, zapraszam na mojego Twitcha, ostatnie kilka streamów. Dziś stream, ale nie wiem, o której zostanie wrzucony odcinek, więc pytanie brzmi, czy odcinek się pojawi w momencie, w którym już stream był, czy stream trwa, czy dopiero stream będzie. Tak, tak, tak. Bo tak to u nas bywa. A shorts, jak będą, to będą. Teraz widzę, dziękuję jeszcze raz za oglądanie i widzimy się jutro. Pa, pa!